Kurwa, gówno. Kurwa, tu nie będzie. Kurwa, gdzieżem to schował? O, może tam. No jak Boga kocham. Zapomniałem. Może tam? O, dziwne. Co ta menda tam robi, ciekawe. Janusz!
Czego?
A co robisz?
Kopię, nie widzisz? Kopać se nie mogę? W ogródku?
O, a co ty tam takiego kopiesz? Bo się bardzo zaciekawiłem.
A gówno se kopę, no. Po co się w te swoje sprawy wpierdzielasz? Gówno ci do tego.
Na pewno coś knuje. Idę zobaczyć.
A po coś tu przylazł?
No przyszedłem, bo ty na takiego zmartwionego wyglądasz, Janusz. I mi smutno, czy tobie smutno?
Młody, jakbyś mógł mi pomóc, to byś mi pomógł, ale nie pomożesz. Bo żem se coś zgubił i se szukam i nie mogę znaleźć, kurwa. Żem se...
No, no, to żeś se. Ha?
A żem se zgubił. Zakopałem przed zimą, żeby mi ten skurwesyn nie zajebał flaszkę na podwórko. I nie pamiętam, kurwa, gdzie no. Wszędzie przejebałem całe podwórko, zobacz, najebałem dziur i nie ma.
O, to rzeczywiście. A ile zakopałeś?
No litra.
O, no to już nie są tanie rzeczy. A pod trampoliną patrzyłeś?
Patrzyłem, kurwa.
O. No nie ma. A na pewno zakopałeś?
Młody, co ty myślisz, ja głupi jestem?
O, może gdzieś tutaj. O. Nic tu nie ma.
Ja ci powiem, młody, już się chyba, kurwa, poddaję. Pierdolę to. Nikt tego, kurwa, nie znajdzie. A taką miałem ochotę. I mi się przypomniało.
O, biedny Janusz. Kurczę, Janusz, ja mam pomysła. Znam taką jedną osobę, co nam pomoże.
Ja, kto nam pomoże? Jaka osoba? O kim tu mówisz?
W sumie to nie powinienem tego robić, Janusz, dla ciebie, ale tak widzę, jak jesteś smutny, no to ci pomogę.
Ty, a co ty tak gwizdasz?
Czekaj.
No i?
Czekaj, czekaj. Słyszę. Hono, hono.
Niam, niam, niam. Em, niam, niam. O kurde, to ten dziwoląg Billy. Co on tu robi?
Janusz, nie mów tak, bo ci nie pomoże. No co ty?
Niam, niam, niam.
Hi, Billy. Mniam, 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 mniam.
O, no dobra, mniam, mniam. I co teraz?
Mniam, mniam. Wiesz co, Billy? Zawołałem cię, bo mam taką sprawę z Januszem. To znaczy Janusz ma. Musimy coś znaleźć.
Mniam, niam. Mniam, niam, niam.
Ja byłem. A ty, Janusz?
Co mniam, co ja, kurwa? Co znowu ja?
Żebyś grzeczny w tym roku.
A co on, kurwa, święty Mikołaj jest? No pojebało go. Niam, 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 niam. Niam.
Okej. Billy mówi, że koniec pierdolenia. I jak chce, żebyśmy znaleźli jego flachę, to pół dla niego. A jak nie, to sam weźmie całą.
Jaką, kurwa, całą? O, skąd on wie, że flachę ma znaleźć, co? Coś ty mu, młody, nagadał?
Nic.
Jak to nic, jak wie, kurwa?
Bo Billy'emu się ostatnio siódmy umysł aktywował. I teraz umie wszystko, prawda, Billy?
Nie. Dobra, niech będzie. Bo żebym się sam zaciekawił. Jak on ją wyniucha.
Ale przemknął.
Ty no, wygląda na specjalistę.
Em, niam, niam. Niam, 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 niam.
Ja, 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 niam. Ty no, kurwa, geniusz. Ty, a gdzie była? Mniam.
Mówi, że była schowana w grillu, a nie zakopana.
Ty no, kurwa, rzeczywiście, żebym sobie przecież na wiosnę, na pierwszego gryla zostawił. Jak sobie gryla otworzę, to będzie flacha. No i jest. Dobra, kurwa, dawaj. No to panowie, w takim razie zapraszam do środeczka. Mamy tu wszystko, co potrzeba. Proszę bardzo, proszę bardzo. No dobra, no to co, no to... Proszę bardzo. O, proszę. Wiem, wiem. Wiem, wiem. Wiem, wiem. No, ale że co miam, miam?
Mówi, że masz lać do pełna.
Pół litra od razu? Miam, miam. Okej.
No jak to się mówi, zdrowie na budowie. <laughs>
No to zdrówko. Miam, miam. Niam, niam, niam.
Mniam, mniam. Nie wiem. Ty, no i poszedł, pół litra jebnął, ale świnia z niego.
No, chyba mu nawet się siódmy umysł do gorzały odblokował. Prawie jak Rychu.
O, dobry zawodnik, młody, nie ma co. Dobra, dawaj na drugą nogę.
No, ale co na nogę?
Polewaj.
No, ale przecież to ty miałeś flachę i ty polewałeś.
O nie! Niam, niam, niam. A żywla, kurwa, wychujał pierdolony, żem ci zaufał. Myślałem, że on już normalny jest, a chuja. Zawsze, kurwa, coś zajebie. Co ja teraz będę, kurwa? Zlewki pił? Wypierdalaj do mycia, bo już mam, kurwa, dość!
Hej, ale ja jestem już duży i trzeba było flachę sobie
Bo ja, kurwa. Poszedł on, kurwa, bo zaraz siekierę wezmę. To cię szczyści, już! I krew się, kurwa, poleje.
Ta krew od razu. Alkoholik pierdolony.
Ocet.